No, nazywam się Helena Urbaniak. Pracuję w tej szkole 23 lata. Będąc już na emeryturze, dostałam propozycję, żeby w tej szkole, Gdyńskiej Szkole Społecznej, uczyć dzieci niedowidzące i niewidome alfabetu Braille'a i bezwzrokowego posługiwania się komputerem. Wszystko to polega właściwie tylko na tym, że zamiast na ekranie, co widać wzrokowo, to te nasze przyrządy, te nasze komórki są wyposażone w mówienie, dźwiękowy zapis tych samych rzeczy. O, powiedziała mi teraz, że jest 9:26, a pewnie na ekranie też tak jest wyświetlone. Widzisz? Napisałam, tak? Ale jak nie chcę tego wysłać, to po prostu likwiduję. No. Więc mogę albo, a mogę też podyktować. Tak samo jest właśnie z tym, z iPhone'em, ale tu już trzeba dotykowo, bo tu są klawisze.
Facebook. Trzy nowe rzeczy.
Zobacz, tu mam Facebook.
Zdjęcia ukośnik filmy. Przycisk. Wyślij wiadomość. Przycisk. Napisz na osi czasu. Pole tekstowe. Pole tekstowe. Edycja. Napisz na osi czasu.
Wszystkiego dobrego na długie lata. No i dobrze. I tak mniej więcej się tym posługuję. To cokolwiek ja tutaj zrobię, to ona to wszystko mówi.
9:20, 9:27.
I dlatego tu też mogę i pogodę, i e-maila napisać, ale tu jest o tyle dodatkowa dobra rzecz, że mogę dyktować głosem i też się zapisze jako SMS czy mail i też go można wysłać, bo on się przekształci wtedy w litery. To, co ja powiem głosem, to się przekształci w litery. Także wszystko to, co jest dla widzących, to jest do nas do...
9:28. Rzecz na pasku statusu.
No, to, co jest dla nas niedostępne wzrokowo, jest możliwe za pośrednictwem dźwięku. No, maszyna Braille'a jest o tyle lepsza, że od razu kilkoma klawiszami wyciskamy jedną literę, podczas kiedy na tabliczce każdy punkt musimy wycisnąć tak tym dłutkiem. I to jest łatwiejsze pisanie, ale na zasadzie sześciopunktu, więc jak się uciśnie na przykład, chce się napisać literkę R, to się pisze klawiszem pierwszym, drugim, trzecim i piątym, ale jednocześnie, tak jak teraz pokazuję, jednocześnie to jest R.
A jakbym chciała to napisać dłutkiem, to muszę napisać pierwszy, drugi, trzeci, piąty. Oddzielnie każdy punkcik musi wtedy być wybity. Dlatego Braille'a maszyna jest lepsza i szybciej się na niej pisze. O, to jest Perkins, to jest maszyna, którą wymyślił jakiś chyba amerykański uczony. No i ona się bardzo dobrze rozeszła po świecie i najlepsza jest z tych wszystkich, jakie teraz istnieją. To tyle mogę powiedzieć o tej maszynie do Braille'a. Odstęp i B, tak?
B.
Dużą literą? Czy małą piszecie?
Chyba małą.
Małą. No i kropka. Ale teraz napiszesz elektryfikacja.
Wow.
No. <laughs> Napisałam dwie książki, Iskierki w mroku i Rozjaśniony świat, a w pisaniu jest trzecia książka, która się nazywa W obrębie dostępnego czasu. I to są wiadomości o tu i teraz, o wszystkim po trochu. A ja w tym roku już kończę swoje nauczanie, ponieważ mam już 86 lat i czas najwyższy już na odpoczynek. Ja bym jeszcze chciała trochę pozwiedzać świata. No a chciałabym jeszcze napisać, jeżeli mi się uda pojechać do Australii, z tamtych dziedzin, które tam poznam. Chciałabym się spotkać z misiem koala, chciałabym zobaczyć różne dzieci niewidome też w różnych szkołach, czy w Sydney, czy w Melbourne. No bardzo się cieszę, że mogłam pokazać to, co jest dostępne dla niewidomych, dlatego że nie wszyscy jeszcze wiedzą, jak to wygląda. Do tej pory niewidomi byli postrzegani jako taki coś na temat żelaznego wilka. Jest, ale nie wiadomo, o co to chodzi. A teraz, skoro już mamy różne dostępności, to tak jak w tym filmiku, można zobaczyć, na co nas stać, co już potrafimy robić w nowych technologiach. I za to, żeście oglądali, bardzo Wam dziękuję.